Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, tym razem Sura WP kontra Wojobody. Co to znaczy? WP kontra Body. Większość z Was powie, że w B nasz kochany Body jest o wiele szybszy w ubijaniu metinów. Ja się z tym zgodzę. Wiecie dlaczego? Bo Body nie jest zbugowany. WP nadal jest zbugowany. Jak jest zbugowane? Może wam kiedyś pokażę, jak zrobię po prostu surkę WP 4.2 z ostrzem na M1, Bodziaka Aura M1 i zobaczycie, w jaki sposób jest zbugowany. Bo teraz mogę tylko powiedzieć, że jest zbugowany, oczywiście. Co do samego Bodziaka, Bodziak jest o wiele szybszy ze względu na to, że ma... Co ma? No powiedzcie, co ma. Berka ma. Proste? Proste. Ale wiecie, Sura WP ma to do siebie, że tym plusem jest absorbacja do PZ, unik strzały, odporność na strzały, procent na odbicie w samych skillach. Bodziak niestety z berkiem na P ma ile? 25 minus odporności? Chyba tak. Czy coś mu dodaje do statusów? Nie. Nic mu nie dodaje, tylko po prostu to mu to wszystko odejmuje. To jest ten jedyny minus. No dobra, ten atak może mieć spory. Jednakże muszę powiedzieć, że Sura WP wypada trochę lepiej. Tutaj on bije z aurą, żeby nie było. Nie wiem, czemu nie pokazała się ta aura. Jakiś taki bug wizualny był po prostu. I powiem wam tak. Powiem nawet więcej. Sura WP kontra Wojobody. Wojobody tak, do 75 poziomu. Potem WP o wiele lepsze. PvP. Jak jest z PvP? Tu jest trochę bardziej kijowo, bo Bodziak w rekordach takich ogólnych z PL-a jest na trzecim miejscu. Sura WP jest hende hoch daleko w tyle. Gdzieś na 40 którymś. Nie, przepraszam, no mogę powiedzieć nawet, że ze szamanem Hellerem, ale to bym skłamał i powiem przed szamanem Hellerem, przed szamanem Smokiem. Niestety tak jest. Archer już jest o wiele silniejszy. No ale no, wiecie, no tak jest, tak? Co do samego bicia, widzicie, metinów, tu widzę, że spowolnienie się przydaje, bo jeszcze chyba nie było żadnego respu, albo jestem ślepy i przeoczyłem. Co do samego Bodziaka?
Powiem wam, że ja miałbym problem, kto jest lepszy, Body czy WP. Bo to i to jest dobre do expa i do PvP. I do bicia metków. Więc to wam zostawiam. Kto jest lepszy według was? Body czy WP? Dla mnie WP. To nie ma w ogóle żadnej dyskusji. I to chyba większość się ze mną zgodzi, ale nie będę tak mówił. Powiedzcie mi, kto jest według was o wiele lepszy, Body czy WP? Wpiszcie w komentarzach cokolwiek. I pamiętaj, zostaw jakąś łapkę w górę, jakąś subskrypcję, wiesz. Podbij moje ego +1. Do zobaczenia i miłego dnia. Pa, pa.